I tu już jest mała zapora. No nie wiem, czy to nie jest śliskie, żebym tam się nie teleportował na dół. Nie będę tam podchodził. Mówią, że to polska Niagara, ale taka trochę słaba ta Niagara. No i tu się staje przy drodze, tam jest parking. Co prawda płatny jest parkomat. Dyszka za 3 godziny. Pierwsze. Zejdę na dół, zobaczymy, jak to wygląda. To jest przy hotelu taki. Tu się schodzi troszkę niżej. Bardzo fajnie, to ładnie to wygląda. Dobra, idziemy tam na ten mostek. O, tu można sobie na szlak wejść. No i tu się wchodzi na ten mostek. Taka kolejka z Wisły. Te deski to takie, nie no dobra, twarde. Fajnie to wygląda. Robię sobie zdjęcie. Aha, i tu się przechodzi do jakiś, nie wiem dokładnie co to jest, ale nie wiem, czy to jest jakieś muzeum czy coś chyba. Kurczę, urwana jest tabliczka, nie wiadomo, o co chodzi. A dobra, nie będziemy tam już szli. Zeszlibyśmy sobie na dół. A, to jest, ja już wiem, to jest znak tych Habsburgów chyba, nie? Dobra, jedziemy dalej. To nara, trzymajcie się.